Które lubią maliny. Uwielbiam też takie, gdy poszaleć da się, przenieść się w taką fantazji kraj, pokazać jej swój owocowy raj. Aj, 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 rączki w górę! Chodź, chodź, moja kochana, dam, dam, dam ci banana. Chodź, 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 kochana, stoi, czekam już od rana.
Chodź, chodź, moja kochana, dam, dam, dam ci banana. Chodź, chodź, moja kochana i moja buzia roześmiana z tobą do białego rana. Tu, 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 tu.
Dawaj, dawać! Owocu smaki to afrodyzjaki, a po ananasie słodki smak ma się. Taką fantazji kraj, pokazać się swój owocowy raj. Aj, aj, aj! Chodź, chodź, moja kochana, dam, dam, dam ci banana. Chodź, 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 stoję, czekam już od rana. Chodź, chodź, moja kochana, dam ci banana, chodź, chodź.
Moja kochana i moja buzia roześmiana z tobą do białego rana. Dziękujemy, dziękujemy, wielkie brawa! Brawo! Dobry występ, dziękujemy! Widzimy się w Must Be The Music na Polsacie!